Witam Was dzisiaj z Shanghai. Shanghai to miasto superlatyw. dwadzieścia trzy miliony mieszkańców. Drugi najwyższy budynek na świecie. Dwa z dziesięciu najwyższych budynków na świecie są właśnie tutaj. Tutaj są także największe światowe targi, największy kompleks targowy na świecie. Shanghai World Trade Center. To budynek za mną, siódmy na świecie. Inny to Shanghai Tower, drugi najwyższy na świecie. Przez Shanghai przejeżdża także najszybszy światowy pociąg Transrap-, Transrapid. Muszę wam powiedzieć, że zanim, nie, nie jestem pierwszy raz w Chinach, ale zanim przyjechałem do Chin, miałem o Chinach e, wyobrażenie e, państwa trzeciego świata, państwa rozwijającego się. To taki trochę obraz telewizyjny o, nie wiem, o, o zamieszkach, o biedzie, em, o komunizmie. Natomiast e, wizyta w Chinach e, otworzyła mi oczy. To e, bardzo nowoczesne e, państwo. Shanghai e, po prostu powala, powala z nóg swoją, e, swoim poziomem cywilizacyjnym. Tu jest mnóstwo e, wieżowców. Metro ma na przykład <laughs> trzynaście, trzynaście linii i są, są tu rozwiązania technologiczne, których nigdzie nie widziałem. Nie wiem, czy, czy gdziekolwiek na świecie są w tunelach metra poza stacjami monitory ciekłokrystaliczne po to, żeby jak metro, jak pociąg metra przejeżdża koło nich, tam wyświetlała się reklama. I to są całe, nie, nie, to nie pojedyncze e, monitory, to są setki monitorów wzdłuż, e, wzdłuż tunelu, tak żeby można było podczas przejeżdżającego pociągu pokazać jedno, dwu, trzyminutowy klip e, reklamowy. Niesamowite rzeczy. E, zachęcam Was do tego, żeby podróżować po świecie i samemu zbierać opinie, swoje doświadczenia i kreować swoje zdania na jakieś tematy, a nie pozwalać, żeby media decydowały o tym, jakie wy macie wyobrażenie o danym regionie świata, o, o, o tym, co dzieje się w świecie, o danym państwie. Bo często okazuje się, że obraz, który jest tam przekazywany, jest po prostu całkowicie błędny, zakłamany i nasączony, żeby nie powiedzieć propagandą, ale z pewnością nasączony e, pewnym zabarwieniem kulturowym albo zabarwieniem, e, nie wiem, politycznym, e, jakimś takim ksenofobicznym, e, może nie wiem, ksenofobicznym nastawieniem do, do świata. E, Ludzie zasadniczo wszędzie są e, tacy sami. Na całym świecie są e, ludzie mili, gościnni i no i pragnący, <laughs> nie wiem, pokoju i swojego i czyjegoś szczęścia. Tak? I często ten świat jest nam trochę inaczej przedstawiany, niż on w rzeczywistości jest. Także zachęcam do podróżowania, jak zwykle, i no, zapraszam do odwiedzenia Shanghai, przepięknego miasta, metropolii, chińskiej metropolii. Z pewnością nabierzecie innego nastawienia do Chin. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.